Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Niko, ze mną jest
Gofer 1, 2, 3.
i
I Duber 4 i dzisiaj gramy MTA. To będzie już odcinek trzeci na polskim serwerze Best Play.
na... Tak. A dzisiaj się wybierzemy, Gofer, powiedz.
Dzisiaj się wybierzemy na lotnisko SF.
No.
Tak jak w poprzednim, tylko że nie doleciliśmy, bo nam się nie chciało.
Dobra. Tylko przygotujcie spadochrony, nie?
Muszę. Ja już mam spadochron.
Spoko Maroko.
Oczywiście zawsze to pożegnanie będzie. Jakoś tak mi się zakodowało i to samo będzie zawsze pożegnanie.
Ale tak stajemy koło siebie, kiedy się żegnamy, a nie jakoś rozczochrani jesteśmy po całym świecie.
Wiem.
Cicho się.
I sorry za takie krótkie odcinki. Będą 10-9-minutowe, jak pobiorę się lepszy plugin do nagrywania. Bo Frapsem tak, wiecie, no tak długo się wrzuca. Jeszcze raz sorry za mikro. Proszę o subskrypcję, to mój trzeci odcinek na YouTube, tak.
Żebrak.
<laughs> Mówcie, kiedy będziecie skakać, bo ja na chwilę MTA ten zminimalizowałem.
<coughs> Lecisz?
Lecę, lecę, tylko coś musiałem zrobić. Wziąć takie magiczne coś. Ale jak powiem, wiecie, jakieś słowo, nie, to weźcie, nie odzywajcie się.
Magiczny eliksir wypić. Tak, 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 tak.
A później na koniec bye bye.
Nie. A ja powiem siema.
Ła.
Dobra, i sorry jeszcze za te lagi, te zanudzanie, nie? Ale zaraz będą emocje.
Zaraz będą emocje jak na grzybach.
Halucynki.
Cicho!
Goferowi robią wjazd na chatę.
Tak.
Ty!
CBA mi wjechała.
Co? Co?
Ja już leciałem. Ja już lecę, nie wiem jak wy.
Ja też lecę. <gasps> Tak, właśnie.
Mój ja helikopter prowadzę.
Zapomniałem wam w tamtym odcinku powiedzieć, że doszedł nowy do nas ten człowiek. <laughs> Czyli Gofer 1, 2, 3, tak.
Głofer.
No a teraz...
Nie mogę.
Nie, teraz se pojedziemy.
No pojedziemy.
No,
Ja prowadzę, ja chcę.
No tak.
ja prowadzę.
A ja miałem prowadzić teraz.
Nie, ja jestem pierwszy, ty drugi.
No właśnie, bo ty już kierowałeś samolotem, tak.
No fest.
Dobra, <laughs> dojedziemy tak.
Tył.
Musisz dojechać, no. Nie wiem.
Pokażemy mi tor wyścigowy.
No, pokażemy tor wyścigowy, ścigniemy się, no i pożegnamy się, tak.
It's my life, it's my life, it's my life.
To się nazywa za... A, co?
Dobra, stop i bierzemy swoje ulubione bryki, które chcecie.
Tutaj bez formuły.
Dobra, bez formuły.
Czekajcie, bez formuły. Już.
Ale zabijcie kolesia, bo mi przeszkadza.
Dobra, dawajcie szybko.
No co, że ci przeszkadza?
3.
Czekajcie, wojna gangu.
Czekaj, no czekajcie.
Na razie czekamy na Divera.
No tak, i w przyszłości sobie zrobimy gang.
Co wy bierzecie wszystkie to samo? No zresztą. Że ja się też sobie sponszuję to samo.
Dawaj.
No nie narzekaj. Ja szukałem tego.
Chodź, jest czerwony, szybko.
No ale cicho, no.
<laughs> Auto ci się odwróciło.
Zauważyłem.
Jakie wiksy.
No, epickie.
Dobra.
Ej, co ten gościu robi tam?
3, 4.
Jakie tu razy jestem ostatni. O, biorę kogo.
Dobra, tak więc trzymajcie się, był ze mną.
Biorę. Nara.
Był ze mną.
Gofer, 1, 2, 3.
I no to na, trzymajcie się.
I numer 4.